Akcja. O, ale to było męczące. Myślę, że dwadzieścia wełny wystarczy. Mistrzu! Wow.
To, to, tak, słucham, słucham.
Ale fajne. dwadzieścia wełny wystarczy?
Powinno wystarczyć.
Tutaj rozłożyć?
Tak. Albo daj mi. Trochę.
Już nie ma, wszystko, wszystko tyle. Wow. O! Jest owca. Idę jeszcze zebrać. Assassin! Wow. Gdzie ta owca? Kurde. Mistrzu, więcej nie znalazłem.
Nic się nie stało.
O, ale ty znalazłeś.
Ech. Tyle chyba powinno wystarczyć.
Kurde,
Chodź, może idziemy spać.
No. Tam, ta, ta, tam, jutro będę miał trening. Ta, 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 tam, tam. To dobranoc, mistrzu, miłych snów, papa, i t p, i t, i t p, karaluchy pod poduchy i takie różne, nie?
To ja idę spać. Cześć, pa. Dobranoc.
No. Uff.
Ah, ale fajnie się spało.
Mhm. Chodź, idziemy jeść.
Ale fajnie dojo wygląda.
Idziesz jeść?
A no, no, no już. Sushi, sushi, sushi. Co dzisiaj?
Proponuję sushi.
Sushi!
Tak.
Niam, niam, niam. Masz kubek?
Kubek. Mam. Tylko
A piciu?
coś muszę znaleźć. Akurat nie mam teraz picia.
To, to, poczekaj, daj, daj. Tam jest krowa.
Może chcesz trochę wody?
Tam jest krowa, daj. Ja sobie wydoję.
Chcesz mleko? To ja pójdę.
Tak. Okej. Hmm. Hmm. Ta, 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 ta. Kurde. Ejo. Mistrzu.
Słucham?
Masz mleko?
Mam. Możesz się napić. Napijemy się wody w studni.
O. Aha, kubek oddaję. Proszę, kubeczek oddaję.
Dziękuję.
O, jest drzewo.
Już postanowiłem, że możemy jednak przejść już na drewniane, drewniane miecze.
Tak. Poczekaj. A jak się robi drewniany miecz?
Hmm.
Mam y, dziewięć desek, jednego, jednego patyka, dwie sztabki z żelaza, nasiona, nożyczki i liście. Będę mógł, będę mógł zrobić drewniany mi- miecz?
No tak.
Tymo, powinieneś ułożyć...
A jak zrobić takie coś na przyszłość? Jakbym wyruszył na wojnę.
To ja się to będę się do ciebie zaopatrywał, bo to jest ciężkie bardzo do zrobienia.
Okej.
Najłatwiejszy to jest miecz. Kamienny taki i drewniany. Tamte są już ciężej, bo musisz je wytopić, wykuć i wszystko.
Mhm. A jak zrobić drewniany?
Drewniany. Trzeba patyk ułożyć z dołu.
Na środku?
Nie, z dołu. Tutaj. I nad nim trzeba patyki ułożyć.
Ale... Chyba deski, tak? Czy patyki?
Przepraszam, deski.
Mhm. O, jest! Yeah! Łaza. Czego dzisiaj będziemy się uczyć?
Dzisiaj będziemy się uczyć podstawowej techniki walki mieczem.
Aha. Mam pomysł.
Jaki?
Myślę, że się nie obrazisz. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. O, jest węgiel. O, je, a nie, są pochodnie. Jak na to wejść?
Na co?
Na dojo.
Do dojo?
Nie, na.
A nie, to nie wiem.
Aha.
Okej, będziemy walczyć tutaj pod niebem.
Okej.
Dobrze, zapraszam. Stajemy w kątach ringu. I podstawową rzeczą w kątach tutaj, podstawową rzeczą to jest poruszanie się. Możemy się poruszyć każdy klocek w jedną stronę i po ukosie też jeden. To jest walka turowa. Walka nieturowa, czyli walka dynamiczna, możemy biegać po całym ringu. Ale uczymy się na walce, na walce turowej.
Nie.
Zostałem w kącie ringu.
Okej. Mhm.
No i zaczyna pierwszy ruch. Musimy się skradać podczas chodzenia.
Ups.
Czyli
Czekaj.
można się ruszyć jedno pole w każdą stronę.
Teraz ty. Eee.
Możemy atakować z odległości dwóch pól.
Raz, dwa. Hm. A można się bronić?
Można?
O. Tak?
Tak.
Hmm. Ała, no. Aha. Ale dwa.
Twoja tura.
Aha. Nie dam się. Ała, no. Czemu uderzyłeś mnie dwa razy? A jak się wy...
To jest
A jak się wypadnie z tej, to co?
stąd. To się zdyskwalifikowanym.
Tak. No, no.
I trzeba swojemu przeciwnikowi oddać miecz.
Nigdy. Masz nożyczki. Sorry. Masz. I się udław. Mieczu nie dam.
Ale to, to była tylko walka treningowa. Teraz przejdźmy do walki dynamicznej, w której można biegać po całym ringu, wypadać z niego i gramy do ostatniego serduszka.
Yy. Ale musimy... Może do ostatnich trzech.
No, no dobrze.
A ja. Czas, start.
To zaczyna, zaczynamy na walkę raz, dwa, zaczynamy.